No to witajcie po raz kolejny w kolejnym naszym odcinku Tortur. Tym razem już będziemy tą naszą zgłębioną wiedzę rekapitulować i sobie ją próbować trochę praktycznie zastosować, jeżeli chodzi o terminologię i pojęcia związane z edukacją. Na początku możemy sobie powiedzieć o przystępowaniu do egzaminów. Tu w tym przypadku, jeżeli przystępujemy do egzaminów, używamy najczęściej słówka take, czyli brać egzamin, tak? Czyli mamy which exams did you take? I teraz tak, możemy mówić I took a GCSE exam or I took GCSEs. Ta liczba mnoga często występuje tutaj, ponieważ każdy z egzaminów, czy to jest tam z języka angielskiego, czy z historii, czy z geografii, występuje tak jakby osobny egzamin, więc tych egzaminów jest kilka, stąd liczba mnoga. Przyimkiem, który tutaj w tym przypadku najczęściej się stosuje, jest in, więc mamy I took a GCSE in English, in Maths, in Science. Science, przypominam, są to nauki ścisłe, czyli taka hybryda biologii, chemii i fizyki. Oczywiście to też występuje jako osobne przedmioty, natomiast science, szczególnie na poziomie szkoły podstawowej czy średniej, jest to w jednym bloku tematycznym. No to teraz tak, przystąpiliśmy do egzaminu, teraz tylko trzeba go zdać, tak? Jeżeli zdajemy egzamin, to tutaj słowem kluczowym jest słówko pass. Pass, czyli zdać, czyli which exams did you pass? I konstrukcja jest bardzo podobna jak poprzednio, czyli I passed GCSEs in i podajemy przedmioty, w jakich to się nam udało zdać. No, gdybyśmy chcieli jeszcze dodać z jakąś oceną, to with A grades. Przypominam, na temat stopni ocen to myśmy mówili w poprzednich odcinkach. Zajrzyjcie sobie, to zobaczycie, jak to wygląda, prawda? A grades albo po prostu A's, czyli na ocenę A, albo na ocenę doskonałą, w ogóle wspaniałą. Jeżeli by się komuś zdarzył tak zwany ząg i nie oblałby egzamin, no to w tym momencie słówko kluczowe do tego jest fail, fail, prawda? Which exams did you fail? No, I failed GCSEs in i podajemy przedmiot. No, jeżeli coś nam się zdarzy oblać, to przynajmniej nie musimy powiedzieć, z jakimi stopniami, z jakimi ocenamiśmy to oblali, bośmy oblali, to oblali. Ok?
No i dalej oczywiście możemy spotkać się z pytaniem which results albo which scores did you get? No i I got A's, I got B's, I got C's, czy tam cokolwiek dostaliśmy, in standardowo przedmiot. I tak jak tutaj jest w przykładzie, I got A's in English and a B in Geography. I got A's in English, Maths and Science and a B in Geography. Jeżeli mamy jedną ocenę, no to pamiętajmy, że dostajemy, tam jest przedimek, tak? Czyli nie B, tylko A, A B, A B, prawda? Rozumiemy? Dalej mamy bardzo proste pytanie, what are you studying? What are you studying, prawda? No i jak się takie pytanie zdarzy, możemy odpowiedzieć oczywiście I'm studying biology, czy tam cokolwiek, ale możemy powiedzieć ładniej I'm doing a BSc course in biology at University College London. Jak tak ładnie powiemy, to nasz rozmówca spadnie ze stołka. Ok? Bo będzie widział nasz profesjonalizm, jak wszystko się pięknie tutaj w struktury działają, no i w ogóle jesteśmy bardzo, bardzo edukowani. Ok? No, gdybyśmy jeszcze spotkali się z pytaniem what do you want or what would you like to study, no to oczywiście można znowu powiedzieć I want to study biology albo I'd like to study biology, ale lepiej powiedzieć jest I'm planning a BSc course in biology na przykład, prawda? I do słowa planning też nie należy się jakoś tam specjalnie przyzwyczajać, ponieważ tutaj możemy wstawić w zasadzie cokolwiek. Na przykład I'm thinking of a BSc course, I'm considering a BSc course, albo I'm taking, jak już tak bardziej tutaj praktycznie go robimy, tak? Więc ta struktura jest dosyć elastyczna i możemy sobie tutaj podstawiać czasowniki, które nam akurat pasują, byleby tylko miało to sens. Ok? What would you like to study? I'm planning a BSc course in interior design at Harvard University. No wspaniale, prawda? Projektantem wnętrza na Harvardzie. Tutaj jest, będziemy zaraz i w sumie spoko, spoko. What are you training to become? A kim chciałbym zostać? A bardziej nawet niż chciałbym, to no, kim próbuję zostać, czyli w którym kierunku się uczę, tak? W którym kierunku się szkolę. What are you training to become? No i proszę bardzo, I'm training to become a network engineer. Inżynier sieci, tak? No, bardzo nowoczesna praca. No, i tutaj podajemy zawsze tytuł albo stanowisko. I znowu, nie należy się do tego training tutaj za bardzo przywiązywać, bo możemy mówić też na przykład I'm studying to become, I'm learning to become, I'm working to become i tak dalej, i tak dalej. Więc znowu podajemy to, co akurat nam co najbardziej odpowiada temu, co akurat robimy. No i wreszcie, what sort of course are you doing? I'm doing a French course at night school. Night school to oczywiście jest szkoła wieczorowa, a French course, jeżeli podamy język, no to po prostu nasz rozmówca zrozumie, że uczymy się języka francuskiego na zajęciach wieczorowych. Got it? No to jeżeli tak, to dzięki za dzisiaj i za chwilę zaczniemy się już uczyć praktycznie razem z naszą taśmą i lektorem. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce. Hej!